Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Szydziak i jestem kandydatką do Wrocławskiej Rady Kultury. Na co dzień prowadzę lokalną redakcję portalu Have a Bite. Piszę również do magazynów ogólnopolskich o wrocławskiej gastronomii. Odpowiadam również za cykl warsztatów i spotkań wokół jedzenia w Barbarze. Kuchnia dla opornych. Odpowiadam za merytoryczną zawartość dyskusji, które w ramach cyklu Films for Food odbywają się w przestrzeniach kina Nowe Horyzonty. W 2017 roku wraz z paczką moich znajomych zapoczątkowaliśmy i zorganizowaliśmy Gastronocki na Świebodzkim, pierwsze nocne wydarzenie kulinarne we Wrocławiu. Moim zdaniem Rada Kultury we Wrocławiu będzie narzędziem, które pomoże połączyć różnorodne środowiska w pracy nad kulturą, która jest wytworem każdego z nas. Zdecydowałam się kandydować do Wrocławskiej Rady Kultury, ponieważ chciałabym, aby kultura kulinarna we Wrocławiu miała dla siebie więcej miejsca. Chciałabym, aby szefowie kuchni, kelnerzy, sommelierzy, barmani, bariści, cukiernicy wiedzieli o tym, że tworzą obraz Wrocławia, tego, kim jesteśmy w drugiej dekadzie XXI wieku. Chciałabym połączyć specjalistów z tej dziedziny oraz ludzi, którzy zajmują się kulturą, abyśmy mogli w świadomy i dynamiczny sposób rozwijać nasze miasto. W Radzie Kultury chciałabym zająć się tym, aby zbudować wizerunek Wrocławia jako interesującej destynacji kulinarnej. Chciałabym przyciągnąć tutaj turystów, którzy będą mogli doświadczać Wrocławia z nowej perspektywy, smakowitej perspektywy. Moja ostatnia aktywność kulturalna to było dzisiejsze śniadanie, jajecznica z kurkami, bo mamy jesień, idealny moment na to, żeby się delektować grzybami. Zachęcam Państwa do wzięcia udziału we Wrocławskim Kongresie Kultury oraz motywuję do tego, żeby tworzyć tą kulturę we Wrocławiu, oddając głos na kandydatów do Wrocławskiej Rady Kultury. Do zobaczenia.